Siemaneczko kochani w kolejnym odcinku. Dziś, tak jak widzicie, nakarmimy sobie parę pajączków. Co tutaj mamy? Karaczan turecki, drewnojady. Więc co? Zacznijmy może od tego pajączka. Zmienimy sobie kadr. Jest to ptasznik białokolanowy Acanthoscurria geniculata. Więc czas zacząć karmienie. Jak się powiedziało A, to się mówi B. Jak widzicie, ptasznik dość pokaźnych rozmiarów. Może sobie zrobimy delikatne zbliżonko. I damy jej drewnojada z drugiej strony. Raczej tutaj nie będzie zbyt dużego problemu. Mam nadzieję, że ta pani go wyczai, że tam leży. I co, pozostało nam tak naprawdę czekać. Mam nadzieję, że to dość szybko minie czekanie oczywiście. O, namierzyła pana drewnojada. Więc prawdopodobnie będzie to jej ulubione śniadanko. Tak jak wiecie, nie tylko karaczami się karmi pajączki, bo i też drewnojadami i innymi rzeczami. Mogą być to szarańcze. Jednak dobierajmy wielkością pająków też, co do wielkości pająka dobierajmy też pożywienie, więc wiadomo, jeżeli ten pająk ma jakieś cztery D C, to spokojnie już możemy dać takiego drewnojada. No i chyba ta pani nie jest do końca głodna. Wolałbym go też nie zostawiać. Ale cisza nastała i czekamy. Nie wiem, czy ta pani patrzy na nas. Może się zastanawia zjeść przy wszystkich, czy nie.
Nic, nie będziemy czekać dłużej. Weźmiemy następnego pająka. Może ta pani się w międzyczasie zastanowi nad tym, żeby go zjeść. No i co? Następną możemy wziąć chromatopelma, tak zwana chromka. Ten pająk ginął u mnie jakieś dwa tygodnie temu. Mam jedną pięć D C. Tam bodajże prawdopodobnie samica, jeszcze nie wiem. Może jakiegoś też drewnojada. A raczej go na pewno zje. Albo i też nie. No niestety dzisiaj to jakoś tak powodzenia nie ma w tym jedzeniu. Oj, wyczesuje się pani, nie jest chyba zainteresowana nim. Ale i może. Poczekam jeszcze chwilkę. Może w końcu jednak, jednak stwierdzi, że warto go zjeść. Oj, chyba się jednak przymierzy. Tak jak widzicie, jest to odcinek bez żadnych cięć, więc tak naprawdę... O! Już mało brakowało, ale... Nie wiem, czy się wystraszyła. Czy co się stało? Chyba dobrze go nie trafiła. No, mam nadzieję, że zrobi drugie podejście. No, dalej, dalej pani, bo drewnojad nam ucieknie. O, jest tym. Oj, jeszcze nie. Ale go delikatnie przebiła. Jest problem. O, ma. Więc w końcu mamy śniadanie. Czy obiad, czy kolację, ale mamy. Jednak pani się nim zainteresowała. Co za tym idzie? Nie wiem, czy teraz dobrze zrobię. Zresztą może teraz nie będę spryskiwał jej, bo mogę ją wystraszyć i zostawi swoje jedzonko. Więc co? Kolejny ptasznik. Będzie to taki podrostek Brachypelma emilia. O, czy widzicie panią? Zrobię delikatne zbliżenie, żeby ją było widać w całości. Tutaj muszę się trochę pomęczyć, gdyż ta pani musi dostać jakiegoś ładnego karaczana. O, widać, że była wygłodniała. Piękne ujęcie, mam nadzieję, że wszystko było widać. Popatrzcie jeszcze chwilę na tą panią, albo pana.
No i oczywiście kolejny pająk. Kolejnym pająkiem będzie Nandu. Z tego co pamiętam, Colorato Villosus. Jest piękny pajączek. Tutaj spokojnie możemy dać jej karaczana. Zobaczymy, czy będzie uciekał. O! Złoty strzał. Kurwa mać. Niestety, ale źle obiektyw położyłem. No i zobaczycie jedynie to, że już zjadł. Za co bardzo przepraszam. Tutaj raczej nie będę ryzykował z jeszcze jedną, chociaż możemy zobaczyć. Zobaczymy. Troszeczkę jednak trzeba oddalić. Jest tutaj w narożniku. No zobaczymy, idzie też w jego stronę. Bo chyba jednak nic z tego, żeby tutaj drugiego zaatakować. Nie, nie jest zainteresowany. Ale spokojnie, to był, to jest akurat pająk tyle co po wylince, więc na pewno sobie poradzi z tym. Zamykamy kolejnego. Co możemy zrobić? Białokolanówka siedzi dalej. Teraz będziemy karmić Pseudoclamorisa gigasa. Jest to ptasznik nadrzewny. Nie wiem, czy dobrze zbliżę, zrobimy. Jest to dość szybki ptasznik, więc może tutaj, bo tutaj mniej widać. Albo i też opuścimy jeszcze kamerę. Oj, chyba aż za ostro by było. Oj, oj, oj. No zobaczymy, czy coś się uda uchwycić. Chyba jednak nie. No niestety pająk już upolował na samym dole. Czyli był no, dość wygodniały. Raczej tego nie było widać. Tak jak mówiłem, dzisiaj bez cięć. Chciałem Wam pokazać w stu procentach, jak każdy jeden pająk atakuje, żeby nie było, że oszukuję. Ustawki jakieś robię tym bardziej. I dobrze, mogę Wam powiedzieć, że w tym pokoju jest niezła jazda i dość gorąco. Ze mnie po prostu już powoli leci, ale nie poddaję się. Następnego pająka, no ten akurat na sto procent nam nic nie zje, ten też nie. O, może sobie weźmiemy tego. To jest następny Nanduni, patrzcie. Na Pomniejszymy obiektyw. O. Wydaje mi się, że dobrze widać. A co za tym idzie? Ta pani dostanie... O shit. Źle trafiłem. Teraz już trafiłem pod jej pyszczek, więc mam nadzieję, że to zje. A jeżeli nie, no to chwilę to zostawimy, a po prostu po odcinku odkopię gdzieś tego drewnojada. I co mnie dziwi, że ten ptasznik nie jest zainteresowany tak naprawdę obiadem. Nie jest jakiś zbytnio przekarmiony i tym podobne. Nie widać, żeby miał przejść wylinkę, ale trudno. I tak niestety bywa. Drewnojada zaraz będę szukał. No i z racji z tego też nic nie będzie, więc przejdziemy może do następnego pajączka, chociaż kończą mi się tutaj mniej więcej propozycje. A może mniejsze wydanie Lasedory Parihybany. Tutaj postawimy sobie na Emilii. Alma słodko. Wyćmiemy wylinkę. Najpierw zwilżymy, żeby ten ptasznik naprawdę miał troszeczkę tej wilgotności. No i złapiemy karczanka jakiegoś mniejszego. O, taki może być. Aby nie iść na dno. Panie, nie tutaj, nie wychodzimy. Ty jesteś obiadem. Ej, ej, ej. Oj, chyba coś tam jeszcze było widać. No już pani wciągła tego karaczana, przepraszam, drewnojada. Zaraz wyjdzie, że nie wiem, czym karmię. No trudno. To zbytnio chyba tego nie było widać. Ale okej. Coś mi tu dzisiaj się nie udaje z tym karmieniem. Ale dobrze. Następnego ptasznika, którego mamy, Trixopelma ockerti. O, ale ten pająk na pewno już nie będzie. Co możemy zrobić, to jedynie móc zwilżyć. Na pewno tego będzie potrzebował, więc spokojnie zaraz to wsiąknie. A ja go zamykam i odkładam dalej. No i tutaj mamy taką małą sasierkę. Zobaczymy, jak ten pajączek się ma. Co za tym idzie. Potrzebujemy jakieś podkładki. Moja Emilia dobrze się spisuje. Otworzymy sobie tę całość. Zwilżymy na początku. Tego pajączka już niebawem będę też musiał przełożyć.
No i nie wiem, czy będzie widać, jak on zaatakuje i czy w ogóle zaatakuje. Jest to tak naprawdę Cyriocosmus parasmilesis. Nie wiem, czy dobrze do końca wymawiam tą. Kurczę. Nie tak miało być. Ty miałeś być obiad? Nie wiem, czy nie za dużo delikatnie. No ale zobaczymy, może wyjdzie. Trzeba przypilnować, żeby mi nie uciekł. No i coś tu długo trwa. No chyba teraz dobrze wszedł. Idzie, idzie, idzie. Nie wiem, czy tu do końca widać, czy idzie, ale idzie. Idzie, ale karaczek sobie. Więc spróbuję złapać coś troszeczkę mniejszego. Kurczę. Chyba nie do końca jest zainteresowany tą karmówką, a szkoda, bo fajnie już wygląda. Jeszcze chwilkę poczekamy. Jeżeli nie, no to niestety będzie trzeba zamknąć pojemniczek i zostawić. Chociaż widzę dość blisko tego pająka. I znowu się odsunął. Oj, oj, oj. No i nic, gonić karaczana po podłodze. Albo i też nie podłodze. Może teraz będzie lepiej wyglądało. Delikatnie go przygniotłem, więc nie wiem, czy tutaj Cyriocosmus parasmilescens się zainteresuje tym, ale chyba jednak nie. Jak zwykle przestał się ruszyć, kurczę. Jeszcze jeden taki wypad można zrobić, że o, powiem wam, że nie. Nie ma co dłużej próbować. Ja go tu zostawię, może się w międzyczasie zainteresuje. Nie wiem, czy jeszcze mam jakiegoś ciekawego ptasznika, który by coś zjadł. Ten jest akurat zakopany.
Może ten też jest to trixopelma ockerti, akurat mam trzy sztuki, więc jedynie co... Uj, tu nawet jest jeszcze drewnojad. Drewnojad, przepraszam, karaczan. Trzeba usuwać karmówkę, jak do tej pory nie zjadł, to już nie zje. O, jeden. I o, drugi. Nie ma co, bo jeżeli od jedzenia do jedzenia tak naprawdę ptasznik nie zjadł, to nie ma co ryzykować tym, że w trakcie wylinki taki karaczan go w jakiś sposób uszkodzi. A to by była szkoda pająka. No nic, chyba wam w stanie więcej nie będę pokazać w momencie. Chociaż może jeszcze tutaj Phormictopus cancarides mam takiego odrostka, jeszcze też nie seksa. W takiej małej kostetce. Nie wiem, czy go dobrze będzie widać. Hmm. Jakoś wszystkie te pająki ostatnio mają sucho. Może przez to też, że zwiększyłem trochę. Kurczę. Mhm. O, takie dwa piękne. Nie wiem, czy tu coś zobaczycie. Oj, ale pięknie wyskoczył. Jednego upolował. Czy będzie w stanie drugiego? Ale raczej tak. To jest ptasznik, który tak naprawdę non-stop by jadł i non-stop by linił. Co robi dość szybko, nawet niekiedy się dziwię, że aż tak szybko to idzie. Więc tym bardziej trzeba na niego uważać. Więc z jednym sobie poradził. Trochę go zbliżyłem, więc spokojnie możemy go zamknąć. No i dobrze. Kilka prób udanych, kilka prób niestety nieudanych. Co za tym idzie. Jeżeli Wam się coś podobało, to oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału oraz łapki w górę. Tutaj Wam mogę powiedzieć, że jednak się opłacało zostawić jej obiad. Już właśnie go wcina. No i git. Gicior, gicior, gicior. Ok. To do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrowionka.